Dzisiejsze spotkanie będzie klamrą kończącą. Miały być cztery katechezy, ale, ale będą trzy i ta ostatnia, czwarta to, to będzie niespodzianka. A proszę bardzo. I, i łudzę się, że, że, że katecheza będzie krótka. Jestem naiwna, oczywiście będzie dłu- trochę długie rozwinięcie, roz, długi wstęp, rozwinięcie, zakończenie. I jakby to jest może oczywiste pytanie, a raczej odpowiedź na, na to pytanie jest oczywista, a jednak dla mnie nie. I zrodziła mi się pod wpływem właśnie w ogóle w związku z tym, co przeżywałam w ciągu swojego, swojej drogi z Panem Bogiem, czy, czy gdzieś tam przygotowując tę konferencję. Po co w ogóle czytać Słowo Boże? Bo wszystkie te cykl trzech, tudzież czterech konferencji miały się koncentrować na Słowie Bożym i w ogóle po co to robić, nie? Więc to jest takie, takie pytanie. Więc będę się dzieliła bardzo dużo w tej konferencji swoim doświadczeniem, jak ja rzeczy przeżywam, jak ja, jak ja je widzę. Więc ja jako człowiek misja, człowiek zadanie, to znaczy wiecie, jestem jak surykatka w boju, po prostu cały czas muszę mieć coś do zrobienia, muszę mieć jakieś zadanie, pach, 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 odtąd dotąd, dobra, to jest zakres obowiązków, takie są reguły, tego nie przekraczamy, tego nie robimy, a tutaj to można sobie trochę poz- pozwolić na kombinowanie. I to jest okej. Ale w, w relacji z Bogiem to jest niemożliwe, bo to staje się czystą religijnością. I wtedy to jest no różnic, czy ja jestem katoliczką, czy jestem protestantką, czy jestem muzułmanką, czy buddystką. Bo religijność w takim rozumieniu wykonywania li tylko rytuałów to jest, to jest pustka, nie? To jest takie trochę pogaństwo. Ale oczywiście jest też religijność, która, zapraszam do listu, nie teraz, świętego Jakuba i tam jest jakby po, po, święty Jakub pokazuje, czym jest religijność, tudzież pobożność. Ale nawet ja, jak chcę budować relację z Panem Bogiem, wkradłam, wkradło mi się coś takiego, nie? Ja po prostu jestem, z, tak jak każdy człowiek z natury rzeczy, osobą religijną. Panie Jezu, trzeba zrobić, trzeba zrobić takie modlitwy, trzeba zrobić takie dobre uczynki, spoko, ogarnę ci to. A Pan Bóg tego nie potrzebuje. W takim znaczeniu, jak ja to odkryłam po raz, naprawdę ty tego nie potrzebujesz? To po co ja tutaj jestem? To w ogóle o co chodzi? Dla mnie to było takie zaskoczenie, że Pan Bóg sobie poradzi w zbawianiu świata beze mnie. Dacie wiarę? I Dla mnie to było naprawdę, dla mnie to był bardzo duży szok odkryć, że, że Pan Bóg chce mnie. I oczywiście z tego mają wypływać uczynki miłosierdzia, z tego mają wypływać modlitwy. Rozumiecie, o co chodzi? No właśnie, to, że... Bo to była inicjatywa jednakowoż Alinki. Nie wiem, w jakich okolicznościach się tam Alince to pojawiło, że ona ma iść i się modlić za Oslo, to wynikło, wierzę głęboko, że ona sobie była z Panem Jezusem i sobie tam rozmawiali, rozważali sobie różne rzeczy. I Pan Bóg ją powołał, bo ona ma relację z Panem Bogiem. I to jest super, i to jest piękne, i to jest żar, to jest piękne, to jest właśnie coś, co po- pociągało pierwszych chrześcijan. Czy... Ja sobie zadawałam takie pytanie, czy naprawdę pierwszych chrześcijan pociągało to, że się będą modlili w grobach? Że, się, że mogą być wydani na śmierć? W brutalny sposób zamordowani? No raczej nie bardzo. I tak sobie myślę, kurczę, no coś musiało być w tym pierwszym kościele, w tym pierwszym głoszeniu, że ludzie tak na to, tak temu ulegali. Więc tak jak na pierwszym, podczas pierwszej konferencji mówiłam, istotą jest tutaj Boga znać, Boga w znak równości kochać i z tego ma wszystko wypływać. I chciałabym wam podać przykład, nie wiem, czy on będzie najlepszy, ale pierwszy, który mi przyszedł z mojego doświadczenia. Może trochę skrajny, w sensie nie, nie jakiś taki szokujący, ale skrajny, no dobra, do rzeczy, Sandra. Więc ja jak mieszkałam w Warszawie, byłam wolontariuszką u sióstr misjonarek miłości, to są te od Matki Teresy z Kalkuty. To było w ogóle moje marzenie, żeby je poznać, więc jak poznałam, to w ogóle piszczałam. Ja przez tydzień byłam rozemocjonowana, że ja w końcu zobaczyłam misjonarki. No i tam siostry miały różnego rodzaju apostolaty. Apostolaty to są posługi. One są zależne od kraju, w którym siostry żyją i od okoliczności, w jakich żyją. Więc w Warszawie to była, były tam różne. Ja się udzielałam głównie w jadłodajni dla ubogich. Codziennie, wszystkie dni w roku, siostry wydają posiłki. Najpierw jest, w dni powszednie jest koronka o piętnastej, po której jest posiłek, a w niedzielę i święta jest msza, po której również jest posiłek. Zadaniem wolontariusza jest przyjść, modlić się z tymi osobami. Po modlitwie oni idą, siad-, zajmują miejsca, a wolontariusze im usługują i później po nich sprzątają wraz z innymi siostrami. Więc ja gdzieś tam zawsze w moim życiu coś tak, zawsze zwracam uwagę na ubogich, jakby to jest dla mnie taki bardzo ważny temat i, i gdzieś tam moje serce zawsze do nich lgnęło. Z jednej strony to jest trudna posługa, z jednej strony łatwa, bo łatwo jest naprawdę dać komuś co takiemu, wiesz, co tam, no, który potrzebuje, nie? Który wyciągnie do ciebie rękę, nie? Masz wtedy, dzisiaj z Piotrem też o tym rozmawialiśmy, masz, masz takie poczucie, Jestem dobry. Panie Boże, czy Ty to widzisz? Odsyłam do dzisiejszej Ewangelii. Czy Ty to widzisz, jak jestem dobry, jak ja potrafię służyć? I spotykając się z tymi różnymi ubogimi, pomyślałam, jak ja bym chciała, żeby oni tutaj przyszli do sióstr. Wiecie, no jakby jesteś w jakichś kręgach, zawsze wiesz, że gdzieś tam możesz pójść, kogoś tam znasz. Więc ci ubodzy w większości też wiedzieli. Oni, ci ubodzy mówią o nich siostry białe. Też wiedzieli, że to są siostry białe. I ja zapytałam taką siostrę w takiej swojej gorliwości, siostro, ale jakby to zrobić, żeby ich wszystkich tutaj przyprowadzić, żeby oni do sióstr przyszli. Nie mów im, że my, nie mów im, że my dajemy im jeść. Ale jak to? Pan Jezus mówił, że masz głodnego nakarmić. A, a i siostra odpowiedziała, powiedz, że my się z nimi pomodlimy. Jezus powiedział, masz nakarmić, a nie pomodlić się z nim. W Warszawie są co najmniej trzy pory, kiedy wydają posiłki ubogim. Oni się też mogą umyć i mają, mogą dostać jakieś tam ubrania. Dodatkowo jeszcze zjesz to, co sobie wybrzebrzesz i to, co ludzie ci kupią. A ludzie są hojni. Uwierzcie mi, ludzie są hojni i ciągle dostarczają jakieś jedzenie. Nie, nie w tym jest problem. I właśnie dla mnie to był duży szok, że te siostry mówiły, my chcemy im dać możliwość spotkania się z Jezusem. I oczywiście później praktykowały miłosierdzie w postaci i damy im jeść. W srogi, były, jak była, były srogie zimy, u sióstr też mieszkali ci jacyś tam bezdomni, nie? Na jakiś czas. Czemu o tym mówię? Dlatego, że siostry, to jest oczywiście skrajny, to jest jeden w ogóle naprawdę ze skrajnych zakonów, jakie istnieją w tym momencie na świecie. One żyją w maksymalnym ubóstwie, nie mylić z nędzą i z dziadostwem i codziennie mają godzinę adoracji. I oczywiście nikt z nas, dopóki nie przestąpi progu zakonu sióstr misjonarek miłości, czy tam jakiegokolwiek innego zakonu, nie będzie miał tylu godzin modlitwy i tylu godzin apostolstwa, wiadomiks. Niemniej jednak to mi pokazywało, ty pokaż ludziom, jak ciebie Jezus przenika, czyli daj się Mu przeniknąć, żeby pójść służyć. I wiecie, bo dla was to może są oczywiste rzeczy, ale jak ja to odkrywałam, to było dla mnie takie poruszające, takie, no dobra, no to, to robimy. <laughs> A cały myk polega na tym, że nie robimy, że idziemy do Jezusa i jesteśmy z Nim. I w ogóle szokowali mnie ci ludzie, że na przykład jak były jakieś święta, albo święto, które dla nas nie jest świętem, piątego września. Ktoś wie, co jest piątego września? Wspomnienie Matki Teresy z Kalkuty. I oni tam przychodzili, jak zazwyczaj powiedzmy przychodziło pięćdziesiąt osób, to w piątego września przychodziło sto pięćdziesiąt. Rozumiecie, że oni z tymi, świę- z tymi siostrami świętowali. To było dla mnie takie świadectwo tych ludzi, to tak na marginesie.
Więc dla mnie aktywizm, religijność są proste. Przy czym aktywizm to w ogóle całkiem ja. Więc gdy jeden będzie aktywistką, inny w swojej ławeczce rozłoży sterty modlitewników, pompejanki, litanie, tiru, riru, coś tam, coś tam, co będziesz chciał, to będziesz miał, adorację i mszę. Więcej zjesz Jezusa niż sam ważysz, jak to mówi ksiądz Konrad Krajewski, biskup. Ja byłam czterysta pięćdziesiąt osiem razy w tym roku na mszy, a chciałam tylko przypomnieć, że rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a ja byłam czterysta sześćdziesiąt, wygrałam. Przerysowuję, trywializuję. Dlatego, i nie byłabym śmiała w tym, żeby to tak mówić, dlatego, że to jest gdzieś tam, to są moje obserwacje na mnie, że ja gdzieś tam też tak miałam, nie? Od skrajności do skrajności. Dobra, to teraz idziemy w modlitwy. To teraz idziemy w aktywizm. Urealnienie, moja przyjaciółka miała taką kartkę na jakimś tam swoim meblu. Urealnienie jest pośrodku, nie? Masz czas na modlitwę? Masz czas na służbę. Yy, ale to jakby, no właśnie, to musi być żywe spotkanie. Nie umiem wam tego wytłumaczyć jak. Ja sama przychodzę do Pani, Pana Jezusa, zróbmy to. Zróbmy spotkanie. Zróbmy Słowo Boże. To jest, no po prostu idziesz na modlitwę. Oczywiście są jakieś metody i techniki. One mają pomóc, tak jak mówi mój ukochany Ignacy. Wszystko, co jest, ma ci pomóc, ale nie ma być celem samym w sobie. Adoracja, tak jak randka. Dzisiaj, kochani, idziemy na pizzę, yy, za tydzień idziemy do kina, a za dwa tygodnie żremy popcorn w domu. To są okoliczności. Msza to jest okoliczność spotkania mojego z Panem, a nie cel, że dobra, jest kolejna praktyka zaliczona, jedziemy dalej. I jeszcze raz, no właśnie, przypomnę, dla mnie mega jest zaskakujące, że jak Pan Jezus mi mówi, nie potrzebuję twojego aktywizmu, nawet modlitewnego. Ja chcę ciebie. Bardzo wzmocniony komunikat dostałam ostatnio przez komedię romantyczną, którą oglądałam parę dni temu. Oczywiście, wiecie, drama musiała być, on w niej zakochany, oczywiście nie, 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 ani ona, ona chce być singielką, on też w ogóle nie w życiu. Ale no, pech chciał, że się wzięli, zakochali w sobie. I on tam biegnie do niej, wali w te drzwi, w ogóle coś tam, nie zamknij te drzwi, coś tam do niej gada, wyznaje jej miłość. A ona mówi, ale czego ty właściwie chcesz? A on, ciebie. Ja, nie, ja za nie mówiłam razem z tą aktorką. Myślę sobie, Boże, dobrze, że ja tam garzy nie dostałam, bo bym film zepsuła. Ale tak myślę sobie, no to typowy Pan Jezus, to tak jak Pan Jezus. Kojarzycie tego katomema, który y, pokazuje, jak Pan Jezus tam puka do drzwi zamkniętych i ktoś tam się z nim kłóci, ale ja w ciebie nie wierzę, ale i tam i tak dalej. Myślę, tak jak, to tak jak Pan Jezu, ty. Tak przychodzisz i mówisz, że chcesz mnie. W ogóle uwielbiam, jak Pan Bóg coś tam robi w ogóle niezwiązanego takiego, wiecie, niekatolickiego. On bach, przychodzi. Klikam, lubię to. No więc tak, więc jakby to właśnie z tego, że jak słyszysz, że Jezus chce, chce ciebie, To ja idę o tym opowiedzieć ludziom, ty, bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i co słyszeliśmy. Rozumiecie, o co chodzi? Że to ciebie tak przenika, że idziesz w to dalej. Słuchaj, muszę ci opowiedzieć o Jezusie. I to nie ma być takie namolne, wiesz, ciągniesz tam właśnie, idziesz przez tę te, te ulicę Różańcową. Chodź, ci, o Jezusie ci muszę opowiedzieć, słuchaj. No nie, wiadomiks. Ale Pan Bóg chce, żebyśmy byli wielkoduszni, żebyśmy byli kreatywni. W ogóle to jest super, ale jakby dlatego, że dostajemy to od Niego.